Dobra, no teraz to możemy chyba wracać, szczerze mówiąc, z powrotem do tej misji głównej, bo mamy Investigate Zen Gardens, ale tam jest kurwa boss. On jest dość przejebany, on właśnie tym takim Guandao walczy, kurwa jak on Wiksa odpierdala, kręci się i, i się kręci i przejebane.
Aha. Dobra. I się kręci, przejebane. Bo się kręci, no. To ja biorę ten nasz motocykl.
E!
Ej, Anna...
Kurwa mać, wypierdalaj z tego motocyklu, kobieto!
A czemu ona za nami łazi? Nie ona spierdala.
Musimy ją do bezpieczeństwa chyba doprowadzić, ale ona może paść, chuj, chuja jej się stanie.
To ja biorę motocykl. No to przecież safe house'a właśnie odblokowaliśmy.
<laughs> Ale jej to nie wystarczy.
Aha, to do garażu ją muszę zawieźć.
Chyba tak.
To ja ją wiozę, a ty se poradź jakoś.
Skurwysyn, no.
<laughs> Wrócę po ciebie!
Bros before hoes, kurwa.
<laughs> Wrócę po ciebie.
A, wrócisz po moje ciało chyba.
O chuj, motocykl nam się pali.
O, kurwa, radź sobie teraz. Szumowino. Kurwa, ile zombie tu jest pomocy. Melon.
Jak ją zjebłem, nieźle. Dobra, masz tutaj rurę wydechową i napierdalaj nią.
Jak ja mam stąd, kurwa, wyjść? O!
No ja wiem, na wprost.
Nie.
Albo coś.
Popsiek. Generalnie to nie wiem, gdzie ja kurwa jestem. A, dobra.
Kurde, jeszcze... Nie dość, że jest tu kurwa milion zombie na tej ulicy, to jeszcze jakiś kutasiarz musi kurwa wyjść z jakiejś wentylacji. Z jakiejś piwnicy. O, jebłem ją, jak super.
Niech ginie.
Tak. O Jezus Maria, jakie tutaj lagosy są momentami. What the fuck.
Dotarłem do garażu.
Już tam jesteś, a ja z tą laską się męczę.
<laughs>
Ja jestem dragonem. Napierdalam. Headbanging, dziwko. <laughs>
Okay, this is bad.
Dostałem kolejny punkt. Jezu, ile tu siekam expa normalnie. Tam P P, cokolwiek to kurwa jest.
Który masz level?
Piąty już.
Ja mam osiemnaście.
Wasn't sure I was gonna make it.
Ho, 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 ho. Nie.
Najlepiej jest mieć broń, która ma duży zasięg, bije na hita, znaczy kładzie na hita zombiaka, stanąć gdzieś, gdzie jest taki kurwa ogromny tłum i ciachać, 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 ciachać.
Not now.
Bo kombo kurwa sto pięćdziesiąt wykręciłem.
Ciachać, ciachać, ciachać.
Mnie kiedyś kubson samochodem przejechał i <laughs> kurwa już nie było komba.
<laughs>
Wtedy chyba ze trzy levele tak po prostu w pięć minut wbiłem.
Okej. Nieźle. Dobra, jestem. Hej, Ronda.
<laughs> Przeszedł kurwa smok.
Dziwko. <laughs> Ta gra jest taka nierealna. No co ty nie powiesz? Tu jest atomówka w tej grze. Ty, czekaj, coś mi się włączyło w ogóle, nie wiem co.
Generalnie chujowe jest to, że tutaj nie można się bawić w nieskończoność, bo czas leci, nie?
Meanwhile, the search for President Paddock continues within
Mhm.
Ty nie wyrobisz, to cię rozjebią.
Los Perdidos. We, we are now going to a press conference that is happening right now with Secretary of Defense, former General John Hemlock, which is already in progress. Please stay with us.
Kurwa, cały w krwi i flakach.
<laughs>
Piękne.
We've not yet confirmed the cause of the ongoing outbreak, but it was almost certainly initiated by the turning of an illegally infected, unchipped person.
Hunta poznał tego smoka. Aż ksiądz Natanek.
Let this tragedy be a reminder to all Americans. Zombrex chipping is the law. Los Perdidos has been quarantined for the safety of those both within and without until the president is located. The threat of contamination remains high. Therefore, in six days, once we are certain all survivors have been rescued, we will have no choice but to deploy a large incendiary bomb, destroying all organic life within the city limits.
What the hell? I am freaking organic life right here!
Hmm.
All civilians are urged to report to a military quarantine station for chipping and evacuation. A list of stations will follow shortly, I am told.
Holy shit. Quarantine station to production bridge? Jesus. I mean, how the hell are we gonna get there? We can't walk and driving's not so safe either.
We could fix up one of those.
Or both. Reinforce one with the other? Combine them to make something stronger?
Yeah, yeah, that's the same idea I had.
No zajebiście tutaj można robić kombo z pojazdów.
Just, just run with it.
See what you can do, kiddo.
No, jestem sobie we krwi. Ue. Jestem tańczącym smokiem. Kurwa, następny cinema coś się odpaliło, to fuck.
Nie, połączyłem te dwa pojazdy i się odpalił, bo takie było polecenie.
Aha. O, szybko to zrobiłeś.
No to tak samo jak bronie się kombinuje, tylko trzeba ustawić pojazdy obok siebie i blis- i, i jeb.
No. Aha. Mm. Dobrze, że nie schować do kieszeni, kurwa, nie?
Damn!
Hard napisał, czemu mi się ciągle wydaje, że Hantaa ma nieskończone chipsy?
You could probably make more of these out on the road
<laughs> Bo mam!
Paczka niedojadka.
now that you know what you're doing.
Paczka niedojadka.
Let's get to that quarantine station.
I dotarli, gra skończona, nie?
Tak, dzięki za granie, kurwa, osiemdziesiąt złotych do naszej kieszeni.
<laughs>
Kto prowadzi? Ty prowadzisz.
I should have done this ages ago.
Ja. Czekaj, bo Ania jeszcze wsiada.
Jebać, a nie.
This is a hell of a machine, kiddo.
Gdzie mam je jechać?
Ja cię
Let's get to that
Aha.
pokieruję.
quarantine station quick.
Dobra.
Gdzie jest mapa? Eee, tak, e, zawróć.
Wow! Wszystko wybuchło!
A nie, nie dasz rady, dobra, przed siebie, przed siebie. I na dużym skrzyżowaniu jedziesz y, następnym w prawo.
Mhm. Wow! Mogę szczylać nawet.
I do końca ulicy. I tutaj w prawo.
Widzę koniec już. W prawo, tak? Dobra.
Tak, w prawo. I teraz w lewo. I za chwilę... Z...
Naprawdę on to kurwa z walca drogowego zrobił?
I za...
<laughs> Nie ogarnę.
<laughs> pięć minut, kurwa, samym palnikiem i tu w lewo.
Tak, dobra.
Na autostradę. I tutaj już...
Wsiada nam jeden dupek jakiś na, na górę nam wsiadł.
Trzymaj się ogólnie prawego pasa i jedziesz cały czas przed siebie.
Honey, I like where this is going. Just a little bit farther.
I can't get out of here soon enough, Mark.
Ja pierdolę, jak skosiłem tych zombiaków. What the fuck.
A ja mogę strzelać?
Genialne.
Ty możesz strzelać? Nie wiem.
Ja mogę strzelać tylko.
Kurwa. Może możemy pomóc tym ludziom, bo to będzie dużo expo za to.
Ale to chyba nie. O. Dobra.
Wysiadam, kurwa.
Siadaj, ja do nich postrzelam.
Gdzie moje Guandao? Albo kurwa lepiej, Railgun.
Chyba zabiłem jednego, wiesz? Wow, what the fuck? To jest railgun, tak? Okej, szósty poziom osiągnięty.
Tak. Samochód wrzuciłem na górę, kurwa.
<laughs> Nice. Nice.
Gdzie jest jakaś duża grupa zombiaków? Cofnij. Nie ma, kurwa, już żadnej. Tam jest jakaś duża grupa. Jeb. Błąd, kurwa, nie ma całej grupki. Dobra, wsiadam z powrotem.
Mi się najbardziej podoba po prostu ten, ten, ten tutaj. Kurwa, no położyć trzech trzydziestu zombiaków naraz, przecież to jest genialne. Czekaj, czekaj, bo chciałem coś na czacie przeczytać.
Dobra, dawaj dalej.
Kurwa, gdzie jest myszka? What the fuck, dawaj mi myszkę.
Chyba cię tu zombiak przez szybę zje.
Dobra, jedziemy. Jakiś karawan w ogóle. I gdzie ja mam teraz jechać? Tutaj nie, się nie da. Tir zablokował, no tak się też domyśliłem.
Prawą stroną. Kurwa mać, piję właśnie Desperadosa. Nie wiem czemu, ale strasznie spirytem smakuje.
Tys...
Tak mocno.
Może masz tam czysty spirytus. Jezu, ile zombie! No dobra, jedźmy dalej, bo, bo się nam dymi już ten pojazd.
Dawaj tą lawetą. Znaczy tą rampą.
Dobra.
A, mm, pięknie.
Niestety zamordowanie zombiaków pojazdami jest chyba po dwa P P za jednego.
No, zauważyłem właśnie.
Ta gra jest tak chujowo zrobiona, kurwa, tak mi po prostu skacze ten pojazd.
So much for having things under control. Bet one of your Annie's little friends turned.
No, będę się starał trochę częściej czytać czat, to macie rację.
I don't know. Something doesn't feel right about this.
Damn it! We're blocked!
O, shit.
We're gonna have to get through here on foot.
Nie przejedziemy już. O!
Okay.
Potrąciłeś mnie!
No powiem ci, De Delancey, że akurat w moim przypadku to jest tak, że mi brzuszek nie rośnie. Zacznie brzuszek rosnąć ewentualnie po czterdziestce. Wiem, mówię to z doświadczenia, bo... Bo po prostu mój ojciec nigdy nie miał, kurwa, wiecie, brzucha.
Badaj otłuszczenie organów.
Dopiero teraz, jak ma, nie wiem ile, czterdzieści
Tysięcy.
pięć lat, to dopiero mu zaczął rosnąć brzuch.
O, tutaj będzie ten, będzie boss pierwszy.
Oh no, I am not seeing this. This is not
Ronda, weź, kurwa, spierdalaj stąd. Zajebiste, wybuchają im głowy, jak w tym. Jak w Kingsmanie. Bum, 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 bum. Wszystkim wybuchają głowy, zajebiste.
Olaf, napisz do supportu hitboxa. Oni to ogarną.
Hmm. W ogóle Olaf, dzięki za suba, bo nie wiedziałem, że mnie subujesz. Dobra, a, mówisz, że spierdzielamy, tak?
Ta, to będzie boss pierwszy. Grupka bossów takich mniejszych w sumie.
O, super, jeszcze lepiej.
<clears throat> Ronda zapierdala lepiej od ciebie.
No, bo jakoś tak.
over here!
Dobra, teraz zapierdzielam ładnie. Ania, chodźże. Jest Ania, dobra.
Jebać Anię.
Gdzie jest ten ziomek w, bl, bl, nie błękitnych, tylko w blond włosach?
Jebać ich wszystkich. My mamy tutaj tylko być.
No ale był i go nie ma. Był, nie ma, what the fuck.
Hello?
Oh my God!
I think it's safe to say things are a lot worse than we thought. What the hell?
O, bandyci? Serio?
Tajko.
Co? Psycho, tak?
Tajka.
Ja jestem cały ujebany krwią, nie wiem, czy można być bardziej pojebanym niż ja. Aha.
Nie, ty masz tylko szaliczek taki ładny.
Aha, szaliczek, no tak.
Ah, young, dumb, and full of...
Get your stinking paws off me!
Yeah, I told you to let her go.
To ją zabrali, a ani nie chcieli? No nie rozumiem.
W ogóle gdzie jest ten ziomek? Co on, czemu on zniknął?
Walczymy, kurwa, z nimi.
Dobra. To są bossowie, kurwa?
No, to jest taki prosty mini boss w sumie. Uważaj na mołotowy. Na nich w sumie mołotowy też nieźle działają. Dobra, zajebałem jednego.
Wiem, zauważyłem.
A o kurwa, potrącił mnie. Co za skurwysyn.
Bierę ten kurwa motocykl. Dawaj mi ten motocykl. Tasiarzu. No what the fuck? Wrzucił mnie w... kurwa... w grupę mołotowów i wybuchłem. Czemu nie można tych motocykli, kurwa, wziąć?
Młotowy. O nie, kurwa, i tyle. To jest odpowiedź tej gry na większość twoich problemów.
Aha, rozumiem.
Nie i spierdalaj.
<laughs> Spierdalaj. Dobra gra.
Dobra, czterech już zajebałem.
Fajnie, że ją kupiłem, bardzo się cieszę.
<laughs>
Kurwa mać! Ania na, we mnie napierdala mołotowami, pojebało ją.
Ja pierdolę, życie tracę, kurwa, szybciej niż pieniądze z konta.
Czekaj, bo w ogóle cię nie słyszę.
Jak się je, kurwa? Co się klikało, żeby jeść?
X-em. Znaczy musisz mieć jedzenie w ręce i później X-em.
Aha, dobra. No wiem, wiem, wiem. Jem, kurwa, płatki, jak oni mnie tu biją. Chuj z nimi. Tam się jakaś broń...
Kurwa.
O, shotgun, perfekcyjnie.
Ła, nie płoń. No kurwa już, przestań płonąć. No i pistolet. Co za shit.
Strasznie chujowa jest ta walka, ja stwierdzam.
Tak. <laughs> To ci przyznam rację.
Zajebałem kolejnego. Ała! Oni dropią bronię, jak umierają, więc to przydatna rzecz.
Wiem, zauważyłem.
O ja pierdolę, wybucham, kurwa, ciągle, wszystko wybucha obok mnie.
Tylko ile kurwa razy trzeba postrzelić jednego ziomka, żeby zginął?
Sto razy.
Dobra, chyba zabiłem ostatniego.
Nie, teraz przyjedzie chyba ich boss.
O kurwa, jeszcze jakiś inny?
Man, did she put my nuts back up in there?
Bitch! You! I've had enough of you two playing hard to get.
Gonna rip your heart out, boy. Oh, yeah!
Oh, you're in trouble now, boy.
Myślę, miał jakiś Uber, Uber motor, co?
Tak.
Uh-oh. Oh, yeah! You're dead now. Here comes the boss.
Kurwa, co on ma? Walco motor?
Walcotor.
God.
Walcotor.
Oh, God.
<laughs> Dużo z nich zostało.
Walcocykl.
What do we have here? Some fresh meat. What about it, boys? Is this a tasty treat or what?
Bartusio się wygrzewasz w Czarnogórze, tak?
No pesky military. No pesky police left anywhere on this city to interfere.
Jakim cudem nie mam lagów w Sosnowcu?
Just our own, <laughs> our own private little island.
No to jest dobre pytanie.
I think we should just calm down, man.
Yeah! Let's play!
Niesamowite, jak on kurwa robi kółka tym, tym swoim tym. No i chuj, mamy teraz znowu go kurwa rozbija, zabijać?
Nie no, teraz tylko jego.
No wiem, że tylko jego, no ale...
Kurwa, zablokował się.
Okej, fajnie, że się kurwa zatrzymał i zbugował. Szkoda, że właśnie z... prawie umarłem. Zaczął kurwa jeździć. Zostaw ty kurwa, a nie pizdo jedna, no kurwa, co za...
Patrz, ile on ma życia w prawym górnym rogu w ogóle.
Aha, fajnie, nie, no to super, nie, no kurwa, fajnie.
<laughs> I tak gdzieś były mołotowy dookoła, albo dało się zrobić, kurwa, mołotowy?
Ja wpadłem w jedno, w jedno miejsce, gdzie były mołotowy i kurwa wszystkimi tymi mołotowami mnie kurwa rozjebali.
Czekaj, muszę się coli napić.
Smacznego.
O, tu są mołotowy jakieś.
Mamy jakiegoś shotguna. Czy ogień zwalcza ogniem, co?
Kurwa mać. Tam jest, kurwa, szybko. No zapierdala, Jezus Maria.
A jak ona zginie, to co jest?
Płonie! Kurwa, nie dorwałem go, żeby kombo jakieś zrobić.
No wiem, właśnie widzę, że można combo jebnąć. A właśnie się rozpadł shotgun. Bierzemy coś innego.
Kurwa, szybciej! No łap go! O, coś mu robię.
Bardzo ładnie go napierdalasz. Ja pomogę ci tym mołotowami.
Zajebałem go. <laughs>
You little bitch! Ugh. You're gonna die, you know this. You are going to suffer and you are going to die. The only way you're leaving here is in a coffin.
Zaczął płonąć i trafi w cysternę i bum. Do przewidzenia, bo tą cysternę...
Oczywiście.
Oczywiście!
Oh, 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 Nick, Oh my God, you saved us!
Gdzie jest ten blondas, się zastanawiam, kurwa.
Hey, what's wrong, sugar?
I just never killed anyone before.
Sugar.
You know, I've, I've killed zombies, but they're already dead, right?
O!
I never killed a human being.
Gdzie byłeś, kutasiarzu, cały ten czas?
There was something else I could have done.
Teraz się pizda pojawił.
You had to do it. He would have killed us or worse. Nick, listen to me. We gotta get out of the city. It's escape or die. We gotta do what we gotta do.
Right. Escape or die.
<laughs> Blondas zaruchali, dlatego szczęśliwy. Jezus Maria.
<laughs> No ja jestem chyba tym blondasem w grze.
Nie no jak no. Gdzie? A to jakby Zosia z nami grała, to ona by grała rondą? Nie, nie przypuszczam.
To jest na, na dwie osoby max.
Mhm.
Chyba? Nie, nie wiem. Nie pamiętam, jak to działa.
pięć dni, jedenaście godzin. Kurwa, co można siedem dni grać? Tylko to jest chujowe trochę. I co już chapter drugi, kurwa, zrobiliśmy? Serio? Czy, czy zaczęliśmy właśnie?
Zaczęliśmy. Zrobiliśmy zerowy i pierwszy.
Mhm. Aha.
Halt!
Halt? Co on, kurwa? Czego szczylosz?
Diego?
Nick, stay down!
Diego! Pongo su arma. Soy yo, Nick.
<laughs>
Take this guy out, man. He's making me nervous.
Shut up. Diego, it's Nick.
Ja cudownie wyglądam po prostu.
Nick? Nick! Amigo! Jesus, man, I'm so sorry.
A, przytulił go, tak!
I
<laughs> O kurwa.
I heard some shouting, so I came this way. I've been looking for that lady Chop Chop told me about.
W moim outficie obecnym to zajebiście.
Nick, man, things are really bad, man.
A przy pasku mam dłoń powieszoną.
We are so screwed.
Where's the rest of your unit?
My unit got owned by the zombies. We were over at that new museum. You know, big deal exhibit. Freaking president was there. We let her down. All of a sudden, there were zombies everywhere. I just, I just freaking ran, man. Now I'm like AWOL or some shit. They won't let anybody out. We're quarantined. That's why I wanted to find you, man.
Ta paczka niedojadka może zakończyć okres głodu w Afryce, ale nie, Hanta musi zeżreć sam.
You can fix things, right? You can fix the plane, right?
What is this about a plane?
Tak samo jak wódka niedopitka może zakończyć okres kurwa suszy.
This collector guy donated an old military plane to the museum.
Nie, myślę, że zacząć raczej, stary, wiesz, zacząć.
Fly. It just needs some
<laughs>
Okres kaca w Afryce.
repairs and some gas or something. I got the key. Right here.
O, postrzelił, znaczy pogryzł nas, co za bullshit.
Oh shit.
It was real nice knowing you, pal.
Shit.
Nick, honey, you need to get Zombrex right away, or you're gonna turn in the next few hours. I'll go with your friend to this plane.
Look, it's the shipping warehouse right by the docks, man. You can't miss it.
Zombrex, where am I gonna find that?
Ingleton is your best bet. There's a crematorium there. Morgues keep emergency backup of Zombrex.
They locked all the gates off because of the dead people inside. You're gonna have to go through the sewers.
Find it. Get to that crematorium. Come on.
Super. Jest tu strój Megamena? No kurwa, zajebiście. Ale patrz, ja mam w ogóle awaryjną rękę przy pasku, nie?
I really need to get that Zombrex.
Dobra, ja bym generalnie kończył Dead Risinga.
E...
Znaczy, mm, mogę pograć w Rocket League jak chcesz, ale jak nie, to, to ja uciekam.
No. Dobra, możemy, możemy tak zrobić. Możemy na razie skończyć Dead Rising War. Jaki motor tu kurwa stoi? Ja wsiadam.
Czekaj, zejdź, zejdź.
Wsiadaj zanim Ania wsiądzie. No i chuj. Nie muszę zrobić coś ten. Takie jak ten boss miał. Faktycznie, o kurwa. To po to to było, tak?
No i to ma całkiem niezłe, kurwa, efekty.
Jebaj się, Ania. Znaczy, na razie. Ja pierdolę.
Generalnie to, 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 to napierdala całkiem nieźle.
Zauważyłem. A to to jest to, o czym mówiłeś.
Tak. Z O P. No <laughs> i, i exp zyskany, dziękuję, kurwa. <laughs> Nie narobiliśmy się za dużo.
Za nic. No to, to, to prawda. Uważaj, jesteśmy na dole.
Calculated.
Calculate, no dobra.
Dobra, to co? To kończymy chyba.
Some scrawny dude hiding in Bite the Bull Sunset. <laughs> Think he needs a friend, man.
No dobra.
Yeah. Kurwa mać. Piękne. Krew cieknie, kurwa, ty już cały we krwi, ja, ja w mojej koszuli.
No. Tak.
Najprzyjemniejszy. O kurwa, ile zombiaków.
Ja pierdolę.
Yeah.
Czekaj, muszę się odwrócić, to zobaczyć.
Aż mi level wskoczył.
<laughs> Tak, kurwa, nie ma większej satysfakcji, jak wziąć randomowego żołnierza w prototypie i pierdolnąć z całej si siły nim o ścianę i taka plama krwi z niego zostaje.
Tak.
To jest tak kurwa piękne. Dobra, dawaj jeszcze jeden raz w dół. Ja pierdolę.
Nie daję rady, nie daję rady. <laughs>
Nieźle, nieźle.
Jeszcze ten ogień, kurwa, gówno widzę, ale...
Nic nie widać właśnie, nie? Ty, jaki tam samochód jest? Czekaj, ja zsiadam. Tam jest taki... O, fuck, nie, rzuciłem mołotowem. Zapominam, kurwa, jak to działa cały czas. Stary, tu jest jakieś Lambo czy coś w tym rodzaju.
No, są tu takie, ale to się tak chujowo jeździ.
Spróbujemy.
Hmm.
Sorry. Nie no, myślałem, że jedziesz motorem dalej.
Nie, <laughs> zaskoczyłem, spadł gdzieś tam na dół.
Need for Speed, kurwa. Fast and Furious, dziwko.
Dead, Dead Furious.
Dead and Furious. Co to za muzyka? What the fuck, na drzewie się wyjebałem? Serio? Na razie, Bartek.
Nie, czekaj. It's not over.
Co, wyścigi robimy?
No, są znowu.
Kurde, ale wkurwiają te dropy strasznie, what the fuck. A, muscle carem jebany.
O kurwa! Co się stało?
Wybiło cię?
Tak, leje za chuj ta chuje! Pomóż mi, obróć mnie.
Gdzie ty? Aha, jesteś w środku.
<laughs>
Chyba zaczynasz się palić, stary, wiesz?
O nie! Kurwa, wybuchłem będąc w aucie, chuja mi się stało.
<laughs> Dobra gra, dwanaście na dziesięć.
O, ja tu mam kurwa fajny, fajny pojazd, zaraz zbuduję. O, to będzie kurwa piękne.
What the fuck z tymi dropami.
To jest, to, to, to jest kurwa fajny ten. Możesz chyba od przodu wsiąść do tego, czy coś?
Czekaj. Poczekaj, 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 bo tu mam jakiś ten, zobaczymy, czy coś mam. Cannot combo, do not with the... Aha, ja nie mam blueprintów żadnych, no dobra. Nie no, kurwa, chciałem... Chciałem motocykl. Dobra, jebać ich, czekaj, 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 już do ciebie biegnę. Wezmę tylko ten. Pustaka, jak coś to im jebnę. Jakiemuś zombiakowi. Siema, trzymaj. A, to widziałem, to jest zajebiste też, no.
Chyba od przodu do tej gęby te, do tego się wsiada.
Tak. Jezus Maria.
Mm, mm, mm.
Aha, to ja tym jeżdżę, tak?
Tak, a ja strzelam.
No to czyścimy ulicę, że tak powiem. Kurwa, ale nie, no dropy takie, że ja jebę. Czy lagi, czy chuj wie, jak to nazwać nawet już.
W lewo.
A, tutaj.
Mm.
Wszystko zmieli, widzę. O, tutaj jest ta cysterna, co się tak rozjebała.
Mam już wymordowane piękne cztery tysiące czterysta zombiaków.
Dobra, ja wychodzę. <laughs>
No, dokładnie, dobra. Na dzisiaj kończymy.
Ech, Boże, Boże.
Dead Rising. No, coś tam pewnie jakoś kiedyś mm, ogramy, może sam coś nagram. Ten.